Mieszkanie, salon, kanapa, kanapa, sofa, sofa, stół, stół, stolik, stolik, krzesło, krzesło, sypialnia, sypialnia, łóżko, łóżko, szafa, szafa, regał, regał, biurko, biurko, kuchnia, kuchnia, lodówka, lodówka, zamrażarka, zamrażarka, czajnik, czajnik, zlew, zlew, piekarnik, piekarnik, mikrofalówka, mikrofalówka, indukcja, indukcja or płyta indukcyjna, płyta gazowa, kuchenka gazowa, kuchenka gazowa, łazienka, łazienka, wanna, wanna, prysznic, prysznic, umywalka, umywalka, pralka, pralka, lustro, lustro, strych, strych, garaż, garaż, przedpokój, przedpokój, piwnica, piwnica, balkon, balkon, winda, winda, klatka schodowa, klatka schodowa.